Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Na dziś przygotowałam oczywiście pakiet losów. Losy kupione w poniedziałek po pracy. Jeszcze dodam, że w Żabce. Akurat przejeżdżałam, mówię, zobaczymy jak będzie. Wkład 29 zł. Zobaczymy, jak się Żabka spisuje. Tu mi bateria zaczęła padać. Dobra, 14. Mam 15, czyli nie ma. 21. Jest 22. Dobra, nie ma. 20, 12. Też nie ma. I 29. Jest 19. Dobra, nie ma. Świnka pusta. No to patrzmy tutaj szybką kasę. Szybka kasa, wisinki nie ma. Kończynka, kończynka jest. Świnka też jest. Tu jest moneta i dolarek. No to nam zabrakło. No nie ma. Gorąca kasa. Czy będzie gorąca? 36. Nie mam. 29. Też nie ma. 30. Nie ma. 32. Jest 32. 5. Nie ma. 39. Nie ma. 35. Jest 35. No to już dwie liczby. 25. Nie ma. 38. Też nie. 4. Nie ma czwórki. Ósemka też nie. 34. Nie ma. 15. No nie ma. 18. Też nie ma. 33. No nie ma. Trójki nie ma. Jest tylko 9 i 6. 23. Nie ma. Mam 13. Dwójki nie ma. Dziewiętnastki nie mam. I dziewiątka. Jest 5 zł. Super. Trzy liczby. 5 zł znalezione. Dobra. No to następna jest krzyżówka.
Może troszkę oddalę. Dobra, pierwsze tutaj mamy kosa. K, O. Nie mam literki S. Dobra, no to kreślimy wszystko z S. Tutaj nie ma. Tutaj nie mam. Sfinksa też nie, tu też nie. Dobra, to Ariel. Aryi. Nie ma literki E. Czyli tutaj ziele odpada, emu odpada, takt. No nie ma T. Kra. Czy gdzieś jeszcze? Tu jest jeszcze T i tu jest T. Kra. Kry A. No to jest. Rum. Ryumy też jest. Dobra, to są dwa. Okno. Ok. Nie ma N. Dobra, to nie ma. Tutaj też nie będzie. No i co? Skończyło się na dwóch. Kra oraz rum. Krzyżóweczka przegrana. No to zobaczmy słówka. I pierwsze jest ren. R, E. Nie dali N. No to car. C, A, R. Car jest. Wilk. W, I, L, K. Jest wilk. Klin. A, nie ma N. Dobra, to tutaj jeszcze wykreślę wronę. Nonsens. Dobra. No to patrzymy ukrop. U, K, R, O. Nie ma P. To pieczywo też nie będzie. Dobra, kolejne słowo to waluta. W, A, L, U, T, A. Jest waluta i tym samym jest wygrana. Mam trzy słowa już. I jeszcze szukam retoryka. R, E, T, O, R, Y, K, A. I jest retoryka. Dobrze, to tutaj mamy cztery słowa i wpada 10 zł. No dobra, i ostatnia Vegas, najdroższa. Szukamy trzech takich samych symboli. Tu mam dwa razy bar, czyli nie ma. Dwa razy pomarańczka. Tutaj są różne.
Kolejna gra. Dwa zegary, dwa dzwonki. Tutaj różne, tutaj różne. Gra ósma, wszystkie różne. Gra dziewiąta nie ma. O, i jest wygrana. Gra dziesiąta daje pomarańczki, które dają 10 zł. Ale jeszcze patrzymy dalej. No to fajnie. Dzisiaj troszkę lepiej. Dwie rakiety. Gra 13 nie ma. Ach, tutaj pomarańczki brakło. No i gra 15 nie ma. No dobrze, ale dyszka jest. No to tym samym na 29 zł wpada 10, 20 i tutaj piąteczka, bo były trzy liczby, to jest piątka, czyli 25 zł, 4 zł na minusie. Myślę, że nie taki straszny ten minus. Dzisiaj się losy troszkę lepiej spisały. Fajnie, że jesteście, że oglądacie, komentujecie. Bardzo Wam za to dziękuję. No i zapraszam na kolejny odcinek. Pa!